Cześć, tu Paula, IZI Kuchnia z tej strony. Witam Was serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnej naszej kuchni, IZI Kuchni. Kuchnię, którą tutaj widzicie, zaprojektował jeden z naszych projektantów, pan Sławomir. Jeżeli chodzi o kolorystykę tej kuchni, mamy tutaj dwa kolory, czyli biała płyta połyskowa i Dąb Kraft Złoty, blat w tym kolorze i zobaczcie, wysłona na ścianie również z tego samego materiału. Jeżeli chodzi o układ tej kuchni, mamy ją zaprojektowaną w kształcie litery L, natomiast jest ona zaprojektowana w dwóch niezależnych wnękach, ponieważ mamy tutaj komin, do którego należało się dopasować. W związku z tym mamy dwie niezależne zabudowy. Jeżeli chodzi o uchwyty, zobaczcie, jedynie w dolnych szafkach mamy bardzo ciekawe i praktyczne uchwyty krawędziowe, dokręcane do frontu. Natomiast w szafkach górnych już dla prostoty i czystej formy mamy szafki bez uchwytów. Otwieramy je za pomocą dotknięcia na tak zwany tipon. Jeżeli chodzi o sprzęt AGD, zobaczcie, mamy tutaj nietypowo, bo szerszą lodówkę, jest to 70, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby ją tutaj pięknie wkomponować i obudować szafkami wyżej do sufitu. Jeżeli chodzi o piekarnik, zwrócę Wam uwagę na fantastyczny, nowoczesny sprzęt. Zobaczcie, jest to na pozór bardzo standardowy piekarnik, jednakże dzielony na dwie części. Mamy tutaj możliwość przyrządzania dwóch potraw jednocześnie z gwarancją nieprzenikania się zapachów i smaków. Aby wykorzystać tą przestrzeń całkowicie, mamy zabudowane szafki pod sufit z blendą tak zwaną, czyli tym elementem zaślepiającym. Natomiast na drugiej części mamy nad lodówką, aby zlicować tą płaszczyznę, szafkę pogłębianą. W związku z tym ten ciąg został tutaj kontynuowany i celowo szafki zostały pogłębione, dzięki czemu mamy jeszcze więcej miejsca na przechowywanie. Jeżeli chodzi o wyposażenie tej kuchni, mamy tutaj szuflady firmy BLUM z wieczystą gwarancją i cichym domykiem. Tutaj akurat jest to szafka 90 z dopasowanym świetnym wkładem na sztućce. Dodatkowo szuflady niżej są już pogłębiane, aby zmieścić w nich na przykład garnki czy inne przyrządy kuchenne. Pod zlewem przypominam, że najpraktyczniejszą formą jest oczywiście szuflada wysuwna. Zobaczcie, możemy sobie tutaj zaplanować specjalnie dopasowane pojemniki, sortowniki na odpady, które w dzisiejszych czasach, wiadomo, musimy skrupulatnie segregować. Kolejną szafką jest tutaj zmywareczka 45.
Bardzo proszę, z wygodnym uchwytem. I kolejną szafką jest cargo, kosz wysuwny na przyprawy blisko płyty indukcyjnej i piekarnika, także bardzo praktyczne rozwiązanie. Pod piekarnikiem dodatkowo szuflada na przechowywanie, na przykład jak w tym przypadku blach kuchennych. Pozostałą przestrzeń wykorzystaliśmy już na klasyczną szafkę otwieraną do boku. Szafki wiszące natomiast zobaczmy, mamy tutaj otwierane klasycznie do boku pierwszą część, natomiast górne otwierane do góry w ten sposób. Oczywiście jest to przestrzeń na przechowywanie rzadziej używanych przedmiotów. Potrzebujemy tam jakiegoś taborecika czy drabinki, aby się dostać. To wszystko na dziś. Zapraszam Was już za tydzień do obejrzenia kolejnej naszej realizacji. Take it easy!